W imię Kane'a i Bractwa Nod. Dzień dobry, cześć i czołem wszystkim braciom i siostrom w kolejnym 44. być może odcinku z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Grand Theft Auto 3. Dzisiaj zapraszam Was na drugą misję od Raya Machowskiego. Stoimy przy toaletach publicznych przed znacznikiem, którą umożliwi nam misję od niego. Zatem zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie coś fajnego. Dzisiejsza misja nosi kryptonim Arms Shortage.
Hey, kid, over here. An old army buddy of mine runs a business in Rockford. We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said he'd be back for some of his stock today. He's gonna need backup, and in return, he'll give you knockdown rates on any hardware you buy. I'd go myself, but the old sciatica's playing up. <laughs> So, <clears throat> good luck.
Jeśli dobrze pamiętam, dzisiejszą naszą misją będzie obrona bazy wojskowej <clears throat> na obrzeżach wyspy Staunton Island. A pomożemy niejakiemu Philowi, jednorękiemu Philowi, który być może ma związek z Philem Cassidy z Vice City. I być może to właśnie on, bowiem on też nie ma ręki. A Phil Cassidy przecież ją stracił. Jeśli oglądaliście mojego Let's Playa z Grand Theft Auto Vice City, to zapewne pamiętacie odcinek. Być może to było TNT Wietnam? Być może. Dobra, baza wojskowa otwarta. A ja z granatami dalej popylam.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Dobrze, zobaczmy, co my tu mamy. Bronie, za które na razie nie musimy płacić. Skorzystamy z Kałasznikowa, chyba że będzie jakieś uzbrojenie. Co wątpię. Tam jest, co prawda, są uzbrojenia, ale nie wiem, jak się do nich dostać. Dobra, przyblokujemy.
Hot damn, they're here. Lock and load.
Chyba się przysmażył sam. Dobra jest. Ha, Phil Cassidy używa M16. Łojacie. O ja pierdolę, oni mają shotguna. Ale oberwałem mocno. Reloading. Nie ma uzbrojenia, kurka wodna. Shotgun. Na nic mi się za bardzo nie przyda.
I going to kill you.
Zastrzelę go w nogi?
I going to kill you.
Kurwa. Chyba nie.
I risk gringo.
Nie, niestety nie. Mam inny pomysł.
Gringo. Hey, you brave man, eh?
Właśnie taki. O, pancerz! Super. Dobra. O, ukryta paczka. Wezmę ją sobie. I przy okazji pancerz. Dobra, trochę broni do Kalasznikowa. Ta baza nie jest najlepiej chroniona, ja bym to tak powiedział. Dobra, mamy pancerz. Wszystko jest w porządku. No.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lot.
Ha, mamy wyrzutnię rakiet. Możemy ją sobie kupić.
Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cop.
Kupię sobie takie dwie sztuki. No, Phil już spada. A my kupimy trochę uzbrojenia. Mamy dostęp? Mamy. Dobra, 5 rakiet. Jeszcze jedna taka. O. Dobra, jeszcze jedna rakieta i koniec. Dobra, wystarczy. Możemy wracać. A może wezmę sobie co innego. Wezmę ten pojazd. No, to możemy już wracać spokojnie do domu. Dobrze, drodzy bracia i siostry, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Grand Theft Auto 3. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, bo mnie jakoś ta misja spodobała się. Nigdy jej jakoś nie uwaliłem, więc jakoś dobrze poszło. Dobrze, drodzy bracia i siostry, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Nie wiem, jaki utwór wam dzisiaj polecić, bo pomysły mi się już kończą. Może Voivod, czyli to, co teraz gra. Powinno być chyba w internecie. Ten utwór to The X-Stream. Mam nadzieję, że będzie wam się podobać. Dobrze, drodzy bracia i siostry, to ja się z wami żegnam. Aha, Kabal, pytanie do ciebie. Jak oceniasz dzisiejszy odcinek?
Mission accomplished.
Dobrze, dziękuję tobie, Kabal. Na tobie wiem, że mogę polegać. Dobrze, drodzy bracia i siostry, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pozostawiam was utworem, który możecie sobie przesłuchać.
A ja w międzyczasie pójdę sobie zapisać. Jeszcze raz chciałem wam podziękować za oglądanie. I ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, nasza ideologia to Fight for Metal, Operari Diaboli i Peace Through Power, moi bracia i siostry z Bractwa Nod. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Czołem wam.